Wczorajsza aktywność Boxdela na transmisji Sylwestra Wardęgi, kupił wspierającego oraz pisał komentarze. Sylwester komentował odpowiedź Boxdela na materiał szalonego reportera. Krzysztof Stanowski stwierdził, jako społeczeństwo zdaliśmy test w odniesieniu do wyniku jego kanału. Sylwester Wardęga puszcza głosówkę sprzed dwóch miesięcy od Amadeusza Ferrariego. Prowadzący transmisję Sylwester odpowiadał na komentarze Boxdela. Wczorajszy watahański przegląd sieci ponownie trwał pięć godzin, a więc wypowiedzi mieliśmy naprawdę sporo. Wszystko jest na kanałach szoterskich, natomiast kilka ciekawych wam pokażę. Zacznijmy może od obecnych wydarzeń w sieci, czyli powrotu kolejnej części wymian zdań pomiędzy Boxdelem i Sylwestrem. Kilkukrotnie w czasie transmisji mogliśmy usłyszeć wnioski Druida, że strategią może być rozmywanie tematu oraz w rezultacie tworzenie momentu, gdzie osoby nie śledzące mocno tych sytuacji po prostu zapominają o niektórych faktach, gubią się i mają przesyt.
Też wydaje mi się, że teraz celem Boxdela, dlatego też od razu mówię, że to będzie mój ostatni, ostatnia transmisja na te tematy, bo mam wrażenie, i to jest dobra taktyka, e, zamęczenie.
Sylwester stwierdził, że jest to prawdopodobnie ostatnia jego transmisja na ten temat, jeśli nie będzie wymagała tego sytuacja, a obecnie tworzy film związany fame, a argumentacja była taka sama jak wcześniej, czyli oczyszczenie jego dobrego imienia z pomówień, które pojawiły się w przestrzeni publicznej.
Co będziemy sobie ciachali i to będzie ostatni mój, moja transmisja na ten temat. Później film na temat federacji, a później się zobaczy. <laughs> Na dalszą część życia planu nie ma.
Dalej dowiedzieliśmy się, że działania Boxdela odbiera jako ponowne próby nawiązania pomiędzy nimi kontaktu, a Michał miał inicjować rozmowę za pomocą wiadomości prywatnych.
Bo za dużo się wydarzyło i Boxdel wczoraj powiedział bardzo ciekawą rzecz o Szalonym, to zaraz do tego przejdziemy, że on się szanuje i nie ma zamiaru z Szalonym rozmawiać przez telefon. Ja myślę, że to jest dobra odpowiedź, że ja też się szanuję. Jeżeli osoba wielokrotnie mi okłamywała, okłamuje dalej, to ja już nie chcę mieć z tą osobą kontaktów. Ja wiem, że Boxdel teraz szuka, pisał znowu do mnie na Facebooku, wiem, że tutaj pisze, że on się stara, yy, żebyśmy się kolegowali. Yy, Konopowi też dziękował na przykład za film. Zmienił taktykę po prostu, nie?
Stwierdzenie, że dziękował Konopowi, odnosi się do wczorajszego filmu Mikołaja, w którym omawiał ostatniego olbrzyma Boxdela. Materiał został oceniony przez Michała na relacji, w której podziękował widzom za aktywność, zapowiedział niespodzianki, ponieważ w sieci była stypa, oraz dodał: Konop dziękuję też za obiektywny materiał byku. Tak jak wspominałem na początku, aktywność Boxdela pojawiła się również na czacie Sylwestra. W rezultacie mieliśmy kilka wymian zdań pomiędzy nimi. Co więcej, Boxdel został wspierającym kanału, a na wiadomości pojawiające się często na czacie stwierdził: Sylwester to nie są boty, tylko chłopaki Sixa, nie mam nad tym kontroli, na co odpowiedział również Druid.
Troli. Nie pierdol mi drogi, mój... Yy, przepraszam, kurwa, nie pierdol mi, bo jak wczoraj byłem na pokoju, to te chłopaki yy, z Twittera, którzy właśnie spamują głupoty na mój temat, to im dawałeś nawet moda. Obserwowałem wczoraj, nie? Czy ty masz nad tym kontrolę, czy ty nie masz nad tym kontroli. Żeś dawał im nawet k***a, admina u siebie na kanale.
Boxdel odpowiedział: tak, co-host mają, ale oni się bawią i trolują, lubię ich i chuj z tym.
Sylwester skomentował natomiast wczorajszą aktywność Michała na twitterowym pokoju, z którego kilka fragmentów mogliście usłyszeć we wczorajszym materiale, twierdząc, że dalej często mija się z prawdą. Boxdel dodatkowo na słowa Sylwestra, że otrzymał prywatną wiadomość od niego, odpowiedział: napisałem ci, że kolegować się nie będziemy, tylko ci współczułem, że starając się o dziecko ci się nie udało.
Napisałem ci, że kolegować się nie będziemy, tylko ci współczułem, że starając się o dziecko ci się nie udało. <clears throat> No dobrze, a pamiętasz swoje wcześniejsze wiadomości? I ty myślisz, że teraz co? Kurwa, wydzwaniałeś do mnie o piątej i tak dalej. Człowieku. Był... A możesz uszanować moją decyzję, że nie chcę mieć z tobą kontaktu. Nie chcę z tobą gadać. Czy to, czy nie mam takiego prawa? Tak jak ja ci kiedyś powiedziałem, nie? Ten pociąg odjechał i tyle.
A na stwierdzenie, że jego działania są ukierunkowane na zakolegowanie się, stwierdził: to czemu kłamiesz, że chce się z tobą kolegować? Sylwester natomiast nawiązał do faktu, że Boxdel kiedyś próbował nawiązać kontakt.
Nawet dzwoniłeś do montażysty. Jeszcze przed tym, przed moim powrotem do internetu, że no, ty tam byś już chciał. W sądzie zeznałeś taki owak i byś, no i że zgoda i tak dalej. No. Było tak? Dzwoniłeś do Kacpra, czy nie dzwoniłeś?
Boxdel na czacie odpowiedział: no tak, a później wykorzystujesz jakiegoś fiuta z neta dla beki i robisz film, dodajesz szeligę i tryburkę, co sam cię wkurwiał i robisz aferę przed Narodowym. Podsumowując, mieliśmy kilka wymian zdań. Druid informował, żeby uszanować fakt braku chęci do kontaktu i nie pisać do niego. Natomiast kilka jeszcze razy zobaczyliśmy Boxdela komentującego na przykład: no ale kłamałeś na kanale sportowym, albo czemu nie wypowiesz się o tym, że nakłamałeś w kanale sportowym i sobie naciągasz narrację pozytywną dla siebie i dla targetu Stanowskiego, oraz jaką wyrządziłem ci krzywdę, że dałem ci materiał. Sylwester odniósł się do tych wiadomości.
E, moje stanowisko poznasz w moim materiale. Jeżeli byś obejrzał mojego live'a, tego poprzedniego dokładnie, tylko w pewnym momencie wyłączyłeś, jak ty oglądałeś, to byś już znał odpowiedź na to pytanie. To nawet nawiązałem do ciebie w pewnym momencie. I serio, nie baw się tutaj, bo ja wiem, co ty próbujesz robić. Taką, wiesz, kłótnię, przepychankę. Daj mi prowadzić live'a, słuchaj, wyciągaj wnioski, nagrywaj filmy, materiały i tak dalej. Nie wchodzimy w żadne dialogi z tobą, bo wiem, do czego to zmierza. Do rozmycia.
Oraz co ciekawe, a zarazem tajemnicze, poinformował, że po jego materiale ludzie kompletnie zmienią podejście do głównego i powracającego co chwilę zarzutu w jego stronę.
No, ja myślę, że w moim materiale no, zmieni się bardzo narracja Bubsmana. Bardzo. Mi się wydaje, że pierwszy raz nie będę przepraszał za Bubsmana. Tylko z dumą go będę nosił.
Sylwester w czasie transmisji omawiał również odpowiedź Boxdela na film Szalonego Reportera. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie like oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szansę, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Przedwczoraj zdecydowanie najgłośniejszą sytuacją w sieci była wymiana zdań pomiędzy Szalonym i Boxdelem, a całość została wtedy skomentowana przez Druida, że dali mu lepsze prezenty niż Mikołaj i co warto odnotowania, żadna ze stron nie darzy siebie nawzajem raczej sympatią. Sylwester jeszcze przed omawianiem tego materiału wykorzystał sytuację, że posiada Boxdela aktywnego na transmisji i nawiązał do zapowiadanego dzień wcześniej upublicznienia całej dwunastominutowej rozmowy.
Natomiast jeżeli jesteś tutaj, to przypominam, obiecałeś dziś dwanaście minut rozmowy z Szalonym. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści trzy.
Następnie Sylwester kilkukrotnie wracał do tego tematu i wspominał o niestety braku pojawienia się wczoraj tej rozmowy. Dodał również, że jest ciekawy, co takiego miał Boxdelowi oferować szalony reporter.
Jakieś prywaty, były dziewczyny Wardęgi, były dziewczyny Boxdela.
I tutaj jestem właśnie ciekawy, co ten szalony gadał, bo Boxdel twierdzi, że szalony yy, właśnie mówił, że zniszcz, zniszczymy Wardęgę, coś takiego, no ale dalej nie ma na to dowodów. Miał dzisiaj Boxdel to wrzucić.
Omawiana przez Sylwestra odpowiedź Boxdela na materiał szalonego reportera zaczęła się od poruszenia tematu długiego drążenia przez Michała sytuacji kto do kogo zadzwonił, co później zostało nazwane rozmydlaniem tematu.
Co mam też na niego i chciał się bronić, ale w- nagrał ten film tylko i wyłącznie dlatego, bo
Ale zarzut nie jest, czy nagrał film dla tego, czy dla owego, tylko zarzut jest, że powiedziałeś, że, yy, że to szalony dzwonił, a on pokazał dowód, że to ty dzwoniłeś.
Boxdel odpowiedział na ten argument komentarzem, ale przecież ty robisz na streamach dokładnie to samo.
Na, yy, nie zgadzam się, ale nawet jakbym robił, to znaczy, że i ty widzisz, że to jest złe, to to jest argument? Chyba nie. Nie można mówić, że zabiłem, bo ktoś też zabił. To jest w ogóle spór twój z szalonym, nie?
Jednocześnie zaznaczył, że sam oglądając materiał Boxdela odpowiadał pięć godzin na każdy argument sekunda po sekundzie, a jeśli coś nawet pominął, to być może było to spowodowane jego materiałem, który planuje.
Będzie to w moim materiale, a też nie chcę sobie całkowicie mojego materiału wywalić, nie? Bo live'y nie idą takim szerokim echem jak filmy, nie? I to bardzo widać.
Boxdel wyjaśniał dalej swoją perspektywę całej historii i podłoże, które miało spowodować, że wykonane zostało połączenie przez niego, ale jednak z inicjatywy drugiej strony.
lał.
No tak, siedemnasta publikowałem film. No i właśnie teraz w poniedziałek.
Mleczny Tomcio, który w ogóle bierze i p***doli coś szesnaście minut o tym, kto pierwszy do kogo zadzwonił. A w materiale mówi mi, że mnie przeprasza.
<laughs> On tylko przez minutę powiedział, że, e, że kto dzwonił do kogo. A to Boxdel gadał cztery o jakieś randomowe tematy. No ale tam mleczny Tomcio. I no widzicie, no nawet ja nie jestem fanem szalonego, więc wiadomo, że ludzie przyklaskują.
Sylwester nawiązał również do zapowiadanego przekazania mu jakichś materiałów.
O, ciekawostka, szalony mi nic nie przekazał. A w tym materiale mówi, tak, tak, ja już wysłałem do Sylwestra. Ja wam mówię, oni, oni już pewnie są pogodzeni z Boxdelem. Ja nie dostałem materiałów, zresztą nie chcę ich, bo i jakby mam kontakt do ludzi. A szalony nawet nie, ma, nie rozmawia z tymi osobami, które tam występują w tych. Więc nie wiem, szalony jakby z trzeciej, czwartej ręki ma te materiały.
W czasie omawiania odpowiedzi Druid ponownie nawiązywał do nieodpowiadania na zarzut, tylko właśnie rozmydlania treści. Dodatkowo wytknął Michałowi nawiązywanie do wyglądu oraz posiadanie pretensji o to samo. Nawiązał również do tematu mających być na niego intymnych rzeczy, których się po prostu nie obawia.
Tak, tak, spotkamy się, to ci pokażę, ja mogę ci pokazać i nie musimy wchodzić do basenu.
Ja osobiście się niczego nie bawię. Podejrzewam, że y, tam są jakieś rzeczy, które mogą zaszkodzić innym osobom, nie mi. Bo ja wiem, jak wyglądały moje rozmowy z Moniką. Intymnych rzeczy to tam nie bardzo. <laughs>
Dodatkowo stwierdził, że być może rzecz mająca być dla niego kompromitująca jest związana z jego rozstaniem.
Że po rozstaniu y, na przykład jakiś film zmontowałem z Japonii, ale to kurwa nic złego. Ten film jest normalny. Mógłbym go nawet puścić teraz. Po prostu jakiś zlepek zdjęć Japonii. Mnie, mnie smutno było.
Nawiązał również do argumentu Boxdela dotyczącego imprez, na których mogło znajdować się siedemdziesiąt osób i duży przekrój towarzystwa i dlaczego to on jest odpowiedzialny za wiek uczestników, jak legitymacji wtedy nikt nie sprawdzał.
Mam ponosić odpowiedzialność teraz za to, że
No, a jeżeli się by okazało, że ty jesteś gospodarzem, że to nie były wcale imprezy na siedemdziesiąt osób i to ty je organizowałeś w swoim mieszkaniu w Poznaniu, to wtedy tak. Natomiast sposób, w jaki przedstawiasz tą sytuację, że to były jakieś imprezy yy, na siedemdziesiąt osób, gdzie nie wiadomo kto był, ty tam byłeś tylko jakimś randomowym uczestnikiem, to luz, nie? Stary, k***a, co oni do ciebie, co ten szalony się przypala?
Dalej usłyszeliśmy nawiązanie do nagrania z limuzyny, że tam wcale nie mogło być siedemdziesiąt osób, tylko maksymalnie dziesięć. Pytanie, kto był najstarszy, jak to wyglądało, kto organizował. Zadał również inne pytanie, czemu po prostu po tylu sytuacjach Boxdel nie zdecyduje się na inny ruch.
laska na
Ja nie wiem, Box, naprawdę, ja się dziwię tego, że Boxdel nie wyjdzie i nie powie prawdy, takiej totalnej. I kurwa, niech się dzieje. Tylko znowu otwiera jakieś wątki, znowu ściemnia, później zweryfikowa- zweryfikowane to może zostać i takie niekończące się. Czemu po tylu sytuacjach nie przekmini, że kurwa, dobra, powiem wszystko, to już nic nie wyciągną, jak powiem wszystko.
Całe omawianie trwało bardzo długo, natomiast możecie to zobaczyć na kanałach szoterskich. Pod koniec jednak pojawiły się dwa stwierdzenia, które są również ciekawe. Sylwester zaznaczył, że jest ciekawy odpowiedzi szalonego reportera, dodając, że jest przekonany, iż wcale Boxdel pomimo mocnych zapowiedzi nie pozwie szalonego.
Jestem przekonany, że nie pozwie. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, dam jeden procent, ale jestem przekonany, że Boxdel nie pozwie szalonego. Jakby pozwał, to trzeba by było powoływać świadków.
Zastanawiał się również, czy brak otrzymania przez niego materiału oraz brak publikacji dwunastominutowej rozmowy nie jest czasem spowodowany załagodzeniem sytuacji i dogadaniem się w międzyczasie, a na koniec Sylwester ocenił film szalonego reportera.
materiał, bo wiedziałem, że będziesz się w tak koślawy sposób bronić i sobie przy-, i się na to przygotowałem. Tak
Ja ogólnie uważam, że jak na szalonego to dobry materiał zrobił szalony. Tylko że właśnie mega lipą szalonego jest to, że on nie ma kontaktu. On te wiadomości ma od osób trzecich, nawet czwartych można powiedzieć. I co on dalej z tym zrobi? Nic.
Krzysztof Stanowski poinformował, w jaki dzień Kanał Zero zanotował najgorsze wyświetlenia. Wczoraj na Twitterze właściciela Kanału Zero pojawił się wpis: jako społeczeństwo zdaliśmy test. Najgorsze wyświetlenia Kanału Zero w całym roku były Wigilię, dodając, że zanotowali czterysta tysięcy odtworzeń materiałów.
W odpowiedziach pojawił się ksiazulo, informując, jak sytuacja wyglądała u niego. Opublikował wpis o treści to samo oraz dodał fragment wykresu dziennych wyświetleń, wskazujący, że dwudziestego czwartego grudnia jego kanał również wygenerował czterysta tysięcy odsłon. Amadeusz Ferrari jakiś czas temu dążył do spotkania z Sylwestrem. Usłyszeliśmy nawet nagrania głosowe. Doskonale zdaję sobie sprawę, że w czasie świąt różnorodność tematu jest naprawdę mała, ale po prostu najwięcej dzieje się w tej części internetu i to omawiamy, co nie zmienia faktu, że nie zastąpi wam to oglądania tak naprawdę docelowych materiałów, bo powiem jedno, tam jest tak dużo informacji i tak dużo podnoszonych wniosków, że jakieś wycinki są bardziej ciekawostkami niż ogólnie idealnym pewnie przekazem, chociaż tak staram się zrobić to jak najlepiej. Tak lekko się wytłumaczyłem, ponieważ dalej pozostajemy w temacie Sylwestra Wardęgi, ale jednocześnie tym razem w takim, który spowodował u widzów zapewne lepszy humor, a na pewno u niego. Jest to przedstawienie przez Sylwestra próby nawiązania kontaktu od Ferrariego w jego stronę. Dodał również, że te próby odbiera jako ocenianie jego zmysłu samozachowawczego na takim samym poziomie jak jego oponentów.
Że Ferrari mi spamował dwa miesiące temu. Prosił o spotkanie. Sylwek, spotkajmy się. Ja z Boxdelem nie trzymam. Zawiodłem się. Sylwek, naprawdę, to nie jest pułapka. <laughs> Spotkajmy się, ale Sylwek, naprawdę się spotkajmy. Sylwek, ja ci mówię ci, żadne dywany. <laughs> Spotkajmy się. <laughs> Kurwa, pełno tego było, nie?
Śmiał się, że miały to być chyba jakieś brudy oraz otworzył widzom głosówkę.
Jakbyś sobie miał wybrać jeden prezent do końca tego roku, najpiękniejszy, jaki sobie możesz wymarzyć, ba, nawet do końca następnego roku, nie? To ja ci go właśnie przyniosę na spotkanie. On nie tylko spełni oczekiwania twojego wymarzonego prezentu, on je nawet przerośnie. Dlatego, kurwa,
Ale ja mam kur... podłogowe, ja nie chcę dywanów.
nikt nie prosił o spotkanie. Nigdy się, Sylwestrze, odkąd mnie znasz, nie zgłosiłem do ciebie o spotkanie. I ono właśnie się musi.
I takich głosówek kilka, nie? Takich długich, po kurwa ponad minutę. Filmiki jakieś, kurwa.
Na dzisiaj to tyle, dzięki wielkie za oglądanie. W tym miejscu świetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to was zapraszam. Widzicie podobną, wiecie doskonale co robić. Miłego dnia, do jutra, siema.